Zaczynamy dzisiaj wycieczkę. Nowe lasy. Kompletnie, nigdy tu nie byłem. Tak, idziemy na spacer. Zjeść kiełbaskę. Parę godzin pochodzić. Może jakaś zwierzyna się pokaże. Jak na razie znalazłem żuchwę z sarenki jakiejś i tyle. Wilgoć troszkę się zrobiła. Znowu wyszły salamandry. Śliczne stworzonka. W środku lasu śmigamy. Jakaś pokrywa taka. Wielka jak pieron. Nie wiem, czy to współczesne, czy z wojny, raczej współczesne. Oznaczenia by trzeba było wpisać tam. Takie żelastwo wielkie. A my sobie takim ładnym lasem śmigamy. Potoczki w dole. Zero zwierzyny, nie widać nic. Super kurde roślinność, super kurcze lasy. Ale zwierzątek dzisiaj jakoś nie widzimy. Kurcze. Siedziała czapla. Uciekła. Nie zdążyłem nagrać. Poleciała i siądzie na drzewie? Nie. Poleciała dalej. Już tam ją widzę.